BMW serii 3.
3, tak.
Tak jest, cabrio. Piąta generacja słynnej trójki. Normalna wersja nadwoziowa powstała w 2005 roku. Coupé dołączyło rok później. W 2007 roku pojawiło się to cabrio, które trwało również o 2 lata dłużej niż produkcja piątej generacji BMW serii 3. Kto był projektantem tego samochodu?
Ładny jest.
Ty nie wiesz, ale ja wiem. Z jakiego kraju pochodził?
Niemcy.
USA. Skąd?
Z Niemiec.
Nie.
Nie?
USA.
USA. Tak?
A, no, z USA, właśnie. Pochodził z USA. Nazywał się Chris Bangle. Nazywa się dalej, bo żyje. I był to wizjoner, jeżeli chodzi o BMW. To spod jego ręki wyszła kontrowersyjna siódemka, kontrowersyjna szóstka. Ta trójka też była kompletnie inna niż wszystkie do tej pory. To spod jego ręki wyszła deska rozdzielcza, która nie zagłębia się w środek, o tak jak kiedyś bywało w samochodach BMW, tylko wychodzi takim owalem przez środek samochodu. To on spowodował, że jedni znienawidzili tę markę, a inni ją po prostu pokochali.
Pokochali.
Tak jest, no.
Tak.
I teraz tak, 41 500. Naprawdę idziemy jak na twój budżet po taniości, bo zawsze znowu do tych samochodów, prawda?
No.
Będziemy powtarzać, trzeba coś doładować. No. 130 tysięcy przebiegu i auto z 2008 roku, czyli drugi rok produkcji wersji cabrio. Pierwszy raz podszedłem do bagażnika niecnie, zobacz, jak dołożył ktoś, widzisz?
Właśnie zauważyłam, tak, tak.
Lubisz czy nie lubisz?
Dorysuj.
No, nie, wersja węgiersko-hiszpańska. Dobra, niech tak będzie, ale teraz zobacz, właściciel przekazał nam tutaj pewien skarb.
Niech będzie.
Tak to nazwijmy. Jest to, proszę Ciebie, skoroszyt zamykany, w którym są wszystkie dokumenty serwisowe dotyczące tego samochodu.
No co to jest? Czyli od samego początku tak naprawdę do samego końca.
Tak jest, wszystko, nawet w Niemczech. I jeszcze po niemiecku, co było wymieniane, kiedy i w jakim serwisie. Mało kto jest w stanie coś takiego, chciałem powiedzieć wyprodukować, ale mam nadzieję, że skolekcjonować coś takiego, wiesz, żeby to było. Oczywiście nie będzie...
Czyli ktoś dbał o ten samochód.
Tak, i to widać i po tych elementach, które są dodane, po tych lusterkach, po tym, jak auto wygląda. Spróbuj się dopatrzeć tych rysek słynnych na nadwoziu tutaj, nie? Które zawsze są.
Tak, znaczy no jest jedna.
No, właśnie.
Tutaj mamy z boku i po całych drzwiach, ale to...
No ale pamiętaj też, że właśnie to jest 2008 rok.
Tak.
No jeździ ten samochód 11 lat po tym Łespadole. Czy ty kiedyś jeździłaś w ogóle już tym samochodem takim?
Nie.
Wsiądź sobie na chwilę. On ma oczywiście twardy dach.
Nie.
To wszyscy wiedzą, prawda?
No to...
Jak trójka tej generacji to zawsze z twardym dachem. W kolorze oczywiście nadwozia, tak zwany hard top. A czy ty jeździłaś z iDrive'em tak zwanym? Czyli z tym pokrętłem, które steruje tutaj wszystkim.
Nie, też nie właśnie.
Nie jeździłaś. No i to trzeba będzie troszkę porozkminiać, bo to jest ten iDrive banglowski, czyli ten jeszcze nie do końca przejrzysty.
Nie.
Później już było tylko lepiej, aż mi się łokieć obsunął z wrażenia. Się przewracam przy tobie.
Ojej.
Ojej, jak to jest?
<laughs> Albo przy BMW.
Co jest takiego w samochodach BMW, co ci się podoba, powiedz mi?
Środek. Cały tutaj przód i Ekran?
No.
Ekran, tak. No jest zupełnie inny, nie jest taki bogaty jak te poprzedniejsze i no i jest dużo taki.
Mhm. No i więcej chyba takiego młodzieńczego stylu tutaj niż w Mercedesie.
No tak, tak, zdecydowanie.
No właśnie, no ja tak czułem. Słuchaj, tutaj jest ten sam sznyt stosowany od wielu, wielu lat. Maleńkie koło kierownicy, dwa ekstremalnie czytelne zegary.
Tak.
No co ważne, tu ktoś ładnie doposażył sobie tę wersję też, prawda?
Tak.
Masz też podgrzewane fotele, zobacz, ale masz manualną skrzynię biegów.
Oj, to tam przy tej wersji to.
Kurde, bym wskoczył normalnie, jakoś tak mnie korci. Ach, wskoczę. A teraz, moja droga, wieź mnie.
Okej.
Zdeptałem wszystko niestety.
To ja sobie muszę.
O! BMW, podobnie jak Mercedes, produkcję kabrioletów ma porządnie przetrenowaną. Prosta linia boku, niczym w sportowej łodzi. Pochylona przednia szyba sugeruje, że będzie szybko. I w sumie jest. Pod maską pracuje benzyniak o mocy 170 koni, który zapewnia osiągi takie jak poprzedni 3-litrowy Mercedes. Auto do setki rozpędza się w 8,2 sekundy. BMK także ma napęd na tył. Bagażnik jest, ale tylko symboliczny. Cztery dorosłe osoby są jednak w stanie jechać w miarę wygodnie. Nie ma automatu, ale jest skóra, tempomat i ekran w centralnym kokpicie.